Jeśli mam być szczery, to nie chce mi się w to wierzyć, że w dzisiejszych czasach wojny gospodarczej znalazłby się ktoś tak głupi, żeby rozpocząć wojnę tego typu, jak rozpoczęli Niemcy w trzydziestym dziewiątym, ale dzisiaj to już szósty samolot Herkules lecący z bazy niemieckiej w Ramstein na Ukrainę. Tutaj mamy kolejny, jeden już jest pod Krakowem, ten jest w okolicach Opola. piętnaście minut temu e, granicę polską przekroczył jeszcze jeden. Siły powietrzne U S A przetransportowują swoich żołnierzy ze swojej bazy w Ramstein w Niemczech na Ukrainę. Więc kto wie, cóż tam się wydarzy. W każdym bądź razie, jeśli dojdzie do jakiejś wojny, co nie chce mi się wierzyć, no to Polska będzie miała przejebane jak w ruskim czołgu. Niestety od tysiąca lat odczuwamy tego skutki. Jesteśmy pomiędzy wschodem i zachodem. Tak to wygląda.